Czy wiecie, co wspólnego mają ze sobą diament, najtwardsza znana substancja występująca w przyrodzie, i grafit, stosunkowo miękki materiał, który znaleźć można w rysiku ołówka? Jeśli odpowiedzieliście, że węgiel, to macie rację. Zarówno diament, jak i grafit zbudowane są z węgla, czwartego pod względem powszechności pierwiastka we wszechświecie. Dlaczego więc ich własności, chociażby widziana gołym okiem postać, są od siebie tak odmienne? Wynika to z budowy tych minerałów na poziomie atomowym. Jeżeli wniknęlibyśmy bardzo głęboko w strukturę diamentu czy grafitu, okazałoby się, że atomy węgla je budujące są rozmieszczone w ściśle określony sposób, jednakże różny dla tych dwóch materiałów. To właśnie różnice w budowie krystalograficznej wpływają na odmienne własności fizykochemiczne diamentu i grafitu. Zjawisko występowania w tym samym stanie skupienia różnych odmian tego samego pierwiastka, różniących się między sobą własnościami fizykochemicznymi, nazywamy alotropią. Poza diamentem i grafitem do odmian alotropowych węgla zaliczamy również grafen, fulereny czy nanorurki. Analogiczne zjawisko wielopostaciowości można spotkać wśród związków chemicznych, które zbudowane są z przynajmniej dwóch różnych pierwiastków. W takim przypadku mówimy o zjawisku polimorfizmu. Odmiany polimorficzne, podobnie jak odmiany alotropowe, odznaczają się różnymi własnościami fizykochemicznymi, takimi jak temperatury przemian fazowych, np. topnienia, parowania, gęstość, morfologia, czyli wygląd, twardość, stabilność, reaktywność czy rozpuszczalność. Zjawisko polimorfizmu jest jednym z obszarów nauki, którym zajmujemy się w Zakładzie Badań Materii Miękkiej Instytutu Fizyki Jądrowej Polskiej Akademii Nauk w Krakowie. Nasze badania obejmują głównie ciekłe kryształy i kryształy molekularne, w szczególności substancje pochodzenia naturalnego i farmaceutyki. Badamy też zachowanie materii molekularnej zamkniętej w mikroskopijnych, nanometrowych objętościach i pod ciśnieniem. Polimorfizm substancji czynnych leków jest niezwykle ważnym zagadnieniem, ponieważ różne odmiany polimorficzne mają odmienną rozpuszczalność, co wpływa na dawkę leku, skuteczność czy stabilność. Przykładowo paracetamol, organiczny związek chemiczny stosowany jako substancja czynna leków o działaniu przeciwbólowym i przeciwgorączkowym, ma trzy poznane odmiany polimorficzne, z których tylko jedna jest obecna w dostępnych na rynku produktach. Pozostałe dwie nie nadają się do formułowania leków, ponieważ są niestabilne w temperaturze pokojowej. W przypadku ciekłych kryształów zjawisko polimorfizmu nosi nazwę mezomorfizmu. Ciekłe kryształy to substancje, które można sklasyfikować jako formę pośrednią między stałym a ciekłym stanem skupienia. Z jednej strony wykazują one uporządkowanie molekuł na dużych odległościach, co jest charakterystyczne dla ciał stałych, z drugiej zaś mogą płynąć, tak jak ciecze.
Najpowszechniejszym skojarzeniem z ciekłymi kryształami jest ich wykorzystanie w wyświetlaczach smartfonów. To, czy konkretny ciekły kryształ nadaje się do tego typu zastosowań, zależy właśnie od jego mezomorfizmu. Tylko ściśle określone mezofazy, pojawiające się w konkretnym zakresie temperatur w niektórych ciekłych kryształach o specyficznej budowie cząsteczki, wykazują pożądane własności. Prowadzone przez nas badania polimorfizmu leków czy mezomorfizmu ciekłych kryształów mają więc charakter badań podstawowych i są niezbędne, by w kolejnym kroku móc przejść do bardziej specyficznych badań, których celem jest nadanie tym substancjom charakteru aplikacyjnego.